Odkąd w ostatnim odcinku Inkwizytorzy próbowali mnie złapać, ich szef, Król Błyskawic, poluje teraz też na moich przyjaciół. Musimy się więc ukrywać. Schowaliśmy się na wyspie, gdzie dawniej mieszkali rodzice Kamili. Kamila co tydzień w piątek przylatuje do miasta, by porozmawiać z panią Mary. Jest bardzo uprzejma i mówi, co się dzieje w mieście pod naszą nieobecność.
Pewnie wiecie, po co tu przyszliśmy.
Przestańcie w końcu chować tych detektywów, czy kim tam oni są.
Słuchajcie, musimy stąd uciekać. Znaleźli nas.
Mój mech wyłoni się z wody za dwie minuty. Tyle musimy wytrzymać, zanim uciekniemy.
No to co? Pora zacząć rytuał odebrania mocy.
Lego:Koniec już dwudziestego trzeciego lutego o piętnastej.